Uwaga, uwaga! Nadjeżdża traktor z Lego Technic. Czyli witam Was na moim kolejnym odcinku na kanale. A teraz recenzja tego traktoru. Pudełko z tyłu prezentuje się tak. Tutaj widać, że te koła się podnoszą. Przyczepa może zakiprować w zawartość. A tu? Nie wiem. Proszę zobaczyć, takie koło 1 do 1, dość duże. Otwórzmy sobie. I uwaga! Jestem zaskoczony! Jasny gwint! Proszę zobaczyć. Tutaj jakaś instrukcja numerem 2. Instrukcja nieco większa, numerem 1. Bardzo spory arkusz z naklejkami. Worków jest 1, 2, 3, 4. 4 worki. To tyle, co w X, więcej niż w X-Wingu, a za X-Wing dałem 250 zł. Proszę jeszcze zobaczyć. 4 takie masywne koła. Pokazałem 3, ale jest tu jeszcze czwarte. I to tyle. A więc do zobaczenia po złożeniu. Okej, tak wygląda ten traktor po złożeniu. Mi się bardzo podoba, ponieważ jest większy niż myślałem. Omówmy jego plusy i minusy. Najpierw niech będą te minusy. Okej, ta przyczepka, można ją jak najbardziej odłączać, ale powinna mieć tu taką podnóżkę, żeby jak była odłączona, to żeby stała poprawnie, a nie tak o. Kolejnym minusem jest tutaj kierownica, ponieważ lata w tą i lata do przodu i do tyłu, a nie utrzyma się w jednym miejscu, tak jak powinno być na instrukcji, czyli o w ten sposób. Nie? Kolejnym minusem jest ten mechanizm, bo niechcianie, w niechcianym momencie może się nam przestawić i będziemy w ten sposób jechali w drugą stronę. Ok, minusy już omówione. Teraz plusy. Najpierw ten plus w przyczepie. Przyczepa ma świetny mechanizm, dość cwany w rozkładaniu. Poza tym, bardzo duży jest ten traktor.
A i w środku pomieści dwie minifigurki. Poza tym jeszcze jeden wielki minus. Ogromna ilość naklejek, która nie powinna być w Technicsach. Chociaż poza tym wszystko z tym zestawem w porządku. Ta przyczepa, proszę zobaczyć, że jak tu postawię ręce, proszę zwrócić uwagę na koła tej przyczepy. Już jadę. O, proszę zobaczyć, jak się ładnie podnoszą. Przystosowane są do tego, ponieważ jest tu zastosowany mechanizm, który potrafi obracać tymi kołami. To już koniec omawiania traktora. Teraz omówmy, czy warto kupować, czy nie. Moje zdanie jest takie. Bardzo warto kupować ten traktor, ponieważ jest on bardzo duży, kosztuje tanio, zapłaciłem za niego 86 zł i wydaje mi się, że jest to jeden z najlepszych zestawów Technic, jakie kiedykolwiek zostały wydane. A więc to będzie dzisiaj na koniec. Chciałbym jeszcze dodać, że te koła wyglądają dość niefajnie, bo według mnie powinny być one odwrócone w taki sposób, żeby było ładniej. Dzięki wielkie za obejrzenie. Do zobaczenia w nowym filmie.